Partnerem filmu jest sklep militaria kropka p l, gdzie trwają właśnie Black Weeks. Produkty do pięćdziesiąt procent taniej. Klikając w link w opisie wspieracie rozwój mojego kanału.
I believe that this nation should commit itself.
Самая империалистическая держава – это Соединенные Штаты Америки.
W ramach serii Powojnie pojawił się już odcinek o absurdach w Związku Radzieckim. Dziś pora na jego polską odsłonę. Za chwilę opowiem o kuriozalnych sytuacjach w Polsce Rzeczpospolitej Ludowej. Materiału zebrałem tak dużo, że nie wykluczam kolejnych części. Dziś pierwsza porcja absurdów z życia codziennego w kraju, w którym logika i zdrowy rozsądek często ustępowały ideologii.
Parówkowym skrytożercom mówimy nie.
Zanim jednak przejdę do tematu, ważna informacja. Po wielu miesiącach przerwy moje książki ponownie wracają do sprzedaży. Zgodnie z obietnicą, wszystkie osoby, które wcześniej zapisały się na dodruk, otrzymały już ode mnie wiadomość o rozpoczęciu przedsprzedaży, aby mogły wcześniej zamówić swoje egzemplarze. Teraz przedsprzedaż jest otwarta dla wszystkich. Uwaga! Wysyłka rozpocznie się dziesiątego grudnia. Nakład jest ograniczony i nieco większy względem liczby wysłanych przez Was zgłoszeń. Każdy dodrukowany egzemplarz będzie podpisany. Regularna sprzedaż, o ile pozostaną jeszcze jakieś egzemplarze, ruszy po dziesiątego grudnia i potrwa tylko do końca roku. Wtedy również udostępnionych zostanie kilka niepodpisanych sztuk z poprzedniego nakładu. Wszystkie moje książki są dostępne wyłącznie na stronie powojnie kropka sklep kropka p l. Korzystając z okazji chciałbym bardzo podziękować wszystkim, którzy już wcześniej zdecydowali się na zakup moich książek. To dla mnie ogromne wyróżnienie. Dziękuję za zaufanie, wsparcie i wszystkie wiadomości, które od Was otrzymuję. Zdaję sobie sprawę, że sukcesu kanału Powojnie nie byłoby bez Was. Jeszcze raz wielkie dzięki. A teraz zapraszam na odcinek. Absurdy P R L-u były chlebem powszednim urzędów, które potrafiły wszystko, no może poza załatwieniem sprawy. Działały powoli, niewydajnie, a jeśli już coś udało im się załatwić, to efekt był zwykle gorszy niż problem, z którym zgłosił się do nich obywatel. Temu wszystkiemu towarzyszyła propaganda i wszechobecna ideologia.
To jest miś na skalę naszych możliwości.
W efekcie powstawał polityczno-społeczny miks, który był jednocześnie i śmieszny, i straszny. Szczególnie wtedy, gdy państwo próbowało wtrącać się w codzienne życie obywateli. I choć czasem P R L-owska codzienność przypominała kabaret, to wtedy niespecjalnie było Polakom do śmiechu. A na pewno nieoficjalnie.
Ciekawym zjawiskiem był język partyjnych notabli.
Do walki z rewanżystowską polityką zachodnio-niemieckich militarystów.
Imperialistyczni podżegacze, zaplute karły reakcji. Te hasła dziś brzmią jak parodia, ale w latach pięćdziesiątych potrafiły ściągnąć ludziom na głowę naprawdę poważne kłopoty. Wszystko w P R L-u odbywało się pod czujnym okiem partii, która rzekomo najlepiej dbała o dobro narodu i los zwyczajnego człowieka. W praktyce to szczęście narodu kończyło się tam, gdzie zaczynał się interes partyjnego działacza. Obsługa klienta w Polsce w czasach słusznie minionych była na bardzo niskim poziomie. We wspomnianych urzędach petentów witała mieszanka niekompetencji, znużenia i urzędniczej wyniosłości. Urzędnikom nigdy się nie spieszyło, ale i w sklepach bywało niewiele lepiej. Ekspedientki często same sfrustrowane brakiem towaru potrafiły być opryskliwe, powolne i, łagodnie mówiąc, nieuprzejme. Zdarzało się, że sprzedawały towar niekompletny, a na każdą uwagę reagowały krzykiem.
Panie kierowniku, ukraść chciał mi tego kurczaka!
No pewnie, bo po co by wyrywał? To złodziej!
I pijak, bo każdy pijak to złodziej!
Oczywiście istniała księga skarg i zażaleń, swoisty wentyl bezpieczeństwa systemu. Klienci mogli się w nich wyżalić, ale prawdę powiedziawszy, nikt tych wpisów potem nie czytał. A jeśli już nawet ktoś tam zajrzał, to raczej nie po to, aby wyciągnąć jakiekolwiek konsekwencje. Innym filarem tej absurdalnej rzeczywistości były regulaminy. Opisywały wszystko, od sposobu korzystania z pomieszczeń po zasady zachowania w określonych sytuacjach. Biurokratyczna gorączka prowadziła do absurdów. Powstała na przykład instrukcja wsiadania do taksówki. Ale to jeszcze nic. Strażacy nie byli wpuszczani do płonących budynków, bo nie mieli przepustek. Urzędnik odmawiał szaremu obywatelowi skorzystania z telefonu, nawet gdy ten musiał pilnie wezwać karetkę. Przepis nie przewidywał bowiem korzystania z urzędowego telefonu w sprawach prywatnych. Ludzie zaradni byli tępieni. Każdy, kto próbował dorobić do marnej pensji, sprzedawał coś drożej niż sam kupił, natychmiast zyskiwał łatkę spekulanta lub prywaciarza. Ale to były słowa, które w socjalistycznym słowniku brzmiały jak wyrok. I często tak się kończyło, na przykład karą więzienia.
Są pazerni, bezwzględni w interesach, czują pogardę dla innych, którzy mają mniej od nich.
Pomysłowość w Polsce po czterdziestym piątym roku, jak i w całym bloku wschodnim, była dla systemu groźna. Przypominała bowiem, że można myśleć samodzielnie i niezależnie od władz. Te tymczasem wprost uwielbiały dostarczać powodów do żartów. Aby przykryć niedostatki, w dostępności towarów pojawiały się zamienniki.
Było więc masło roślinne, wyroby czekolado podobne i kawa zbożowa. Równocześnie w dobrze znanych przepisach zmieniano składniki. Tym sposobem w polskich domach pojawił się tort z czerstwego chleba i marcepan z ziemniaków. Właściwie zawsze czegoś brakowało. Nie było mięsa, cukru, a czasem nawet papieru toaletowego. Jak ustalili twórcy Polskiej Kroniki Filmowej, jednego z głównych propagandowych źródeł informacji o sytuacji w kraju w latach pięćdziesiątych, na jednego Polaka przypadało rocznie siedem rolek papieru. Sytuacja była na tyle dramatyczna, że tak zwane babcie klozetowe wydzielały papier osobom, które chciały skorzystać z publicznej toalety. Po nadejściu Gomułkowszczyzny sytuacja miała się rzekomo poprawić, jednak w chwilach kryzysu wciąż w cenie był niekoniecznie najnowszy numer Trybuny Ludu. Aby zdobyć papier toaletowy, ludzie ustawiali się w długich kolejkach, na przykład przed kioskami ruchu.
Panie, panie milicjancie, złociutki, tak się śpieszę, papier toaletowy przywieźli.
Komu się udało go kupić, potem z dumą wracał do domu z rolkami zawieszonymi na szyi. Władza reagowała na problem w kuriozalny sposób, stwierdzając, że papieru będzie więcej, jeżeli będzie się go mniej zużywać. Mimo to sytuacja pozostawała zła. W latach sześćdziesiątych powstała więc Komisja Racjonalizacyjna Druków, której sukcesy szeroko nagłaśniały propagandowe media. Dzięki jej staraniom już w pierwszym roku działalności udało się, jak głosiły oficjalne komunikaty, zaoszczędzić sto dwadzieścia ton papieru. Tyle że kolejne lata mijały, a papieru nadal brakowało. Tym sposobem ważną instytucją w każdej większej i mniejszej miejscowości stał się punkt skupu makulatury. Tam w zamian za dostawę na przykład starych gazet lub książek można było otrzymać kilka rolek papieru toaletowego. W takich sytuacjach ludzie niespecjalnie przejmowali się ideologią, niekiedy wymieniając egzemplarze leninowskich dzieł na papier toaletowy. W latach osiemdziesiątych rzecznik rządu Jerzy Urban uznał, że w końcu z tym problemem należy coś zrobić. Wpadł na pomysł, aby zacząć produkować węższe rolki papieru i zaoszczędzony w ten sposób surowiec przeznaczyć na uzupełnienie braków. Jego plan jednak się nie powiódł. Było to sprzeczne z odgórnie ustaloną szerokością każdej rolki. W Polsce zarządzanej przez komunistów ważniejszy był wieloletni plan gospodarczy, a nie zdrowy rozsądek. Regulaminy, zasady i ustalenia narzucone z góry były najważniejsze. Charakterystycznym elementem P R L-owskiej rzeczywistości były kolejki. Ustawiały się przed sklepami jeszcze zanim cokolwiek w nich było. Czasem wystarczyła plotka, że mają rzucić towar, aby przed wejściem do sklepu ustawił się kilkudziesięcioosobowy tłum. To był prawdziwy żółwi wyścig o przetrwanie z zasadami, hierarchią i własną logiką.
Polacy potrafili stać w kolejkach godzinami, a niektórzy ustawiali się w nich nawet nie wiedząc po co. To nie miało znaczenia. W P R L brakowało bowiem wszystkiego. Prędzej czy później to, z czym przyjechała dostawa, zawsze mogło się przydać. Poza tym można było wymienić towar na coś innego z sąsiadem, kuzynem lub kolegą z pracy. Kolejki były prawdziwą drogą przez mękę. Z czasem narodził się nawet nowy zawód – stacz. Zostawali nimi ci, którzy mieli najwięcej czasu i najmniej pieniędzy, czyli najczęściej emeryci. Ich zadanie było proste – zająć miejsce w kolejce dla kogoś innego. A w kolejce każdy miał swoje miejsce. Dosłownie. Porządku pilnowały komitety kolejkowe, które tworzyły listę obecności i decydowały o tym, kto może wrócić na swoją pozycję, jeśli musiał na chwilę odejść.
Kolejka jest. Przecież ślepy nie jestem. Ale głuchy chyba.
Wszystko miało swój regulamin i hierarchię, jak w małym państwie. Stanie w kolejce potrafiło trwać całe dni, a czasem nawet i noce. Za meblami, pralką czy też telewizorem ludzie czuwali niczym pielgrzymi w oczekiwaniu na cud. A cud w Polsce zarządzanej przez komunistów miał postać lodówki, tapczanu albo wózka dziecięcego. W P R L-u słowo stare właściwie wyszło z użycia. Nic nie było stare. Wszystko było po prostu do naprawy. Naprawiano wszystko, często w sposób genialnie pomysłowy, bo części brakowało, a wyrzucać rzeczy no po prostu nie wypadało. Tak oto pralka Frania potrafiła służyć jednej rodzinie przez dziesięciolecia. Wskrzeszano też przedmioty, które dziś kupuje się odruchowo. Jednorazowe zapalniczki napełniano nawet dziesięciokrotnie. Rajstopy repasowano, a płaszcz po kilku przeróbkach zmieniał się najpierw w spódnicę, a potem w kamizelkę. Z opakowań po cukierkach robiono ozdoby choinkowe, a z braku nowych mebli łóżka zamieniały się w półki. Ludzka pomysłowość karmiona niedoborem nie znała granic. Kolorowe puszki po napojach stały się ozdobą młodzieżowych pokoi. Były też inne sposoby, aby nadać mieszkaniu odrobinę elegancji. Za czasów Gierka szczytem dobrego smaku stały się tak zwane łuki, inspirowane pałacowymi wnętrzami, choć w ciasnym mieszkaniu w bloku wyglądały absurdalnie. Synonimem luksusu były też lodówka, dywan czy też telewizor.
Dziadku, telewizor.
Uj, niech on wie, że u mnie też kolorowy jest.
Do tej nie najweselszej rzeczywistości musieli dostosować się absolutnie wszyscy, niezależnie od wieku. Dzieci nie były szczególnie wybredne, zabawki były dość proste i niekiedy niskiej jakości. Choć szybko się psuły, maluchy nie narzekały. Nieformalnymi królami peerelowskich chodników byli cinkciarze. To oni jako jedni z pierwszych zrozumieli, że w kraju, gdzie półki świecą pustkami, prawdziwa wartość ma nie tyle złotówka, co dolar. Przed bankami, hotelami i domami towarowymi kręcili się mężczyźni w skórzanych kurtkach, szepcząc coś pod nosem. Handlowali walutami, wiele ryzykując. W czasach stalinowskich za taki proceder groziła nawet kara śmierci. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku Polakom formalnie pozwolono posiadać obcą walutę, Choć wciąż nie mogli nią swobodnie handlować. W praktyce więc dolary nadal krążyły w podziemiu, a ich wartość rosła. Dolar stał się symbolem dostatku i wolności, a jego posiadanie marzeniem wielu Polaków. Z tego właśnie marzenia narodził się Pewex, jedna z najbardziej charakterystycznych instytucji P R L u. Sklep, w którym można było kupić w zasadzie wszystko. Kawę, dżinsy, alkohol, kosmetyki, a nawet zabawki i sprzęt elektroniczny. Tyle, że nie za złotówki, lecz za dolary. Pewex był w istocie legalnym kanałem odsysania twardej waluty z kieszeni obywateli. Państwo z jednej strony potępiało spekulacje i prywatne bogacenie się, z drugiej samo stworzyło system, w którym druga waluta stała się jedynym gwarantem dostępu do wszystkich towarów. Pomysł narodził się w banku P K O pod koniec lat sześćdziesiątych. Oficjalnie chodziło o to, aby Polacy mieszkający za granicą mogli wspierać swoje rodziny w kraju. W praktyce wyglądało to inaczej. Emigranci wpłacali dolary na konta w państwowym banku, a ten przekazywał ich bliskim nie gotówkę, lecz równowartość tej sumy w towarach. Z czasem system się rozrósł. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku za czasów Gierka wydzielono z banku P K O osobne przedsiębiorstwo eksportu wewnętrznego, czyli w skrócie Pewex. Już sama jego nazwa brzmiała mocno kuriozalnie, bo co to znaczy eksport wewnętrzny? W rzeczywistości była to genialna konstrukcja propagandowo-ekonomiczna. Państwo handlowało z własnymi obywatelami, sprzedając im namiastkę Zachodu w zamian za twardą walutę, której samo desperacko potrzebowało. Tylko w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Pewex osiągnął pułap dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów przychodów. Praca w tych specjalnych sklepach była pewną nobilitacją. Bez znajomości nie było szans, aby znaleźć tam pracę. Marian Zacharski, który jako szpieg wykradł w U S A tajne plany amerykańskiego uzbrojenia, po powrocie do Polski otrzymał stanowisko dyrektorskie w Peweksie z biurem w hotelu Marriott. Amerykańską walutą handlowano również w przypadku sprzedaży domów i samochodów.
No a i ile pani by mi dała?
A no, ja myślę, że są jakieś stawki mm, ustalane przez P Z M O T.
Nie, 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 lat, złociutka, lat.
Ach, lat!
Dolar był pewną inwestycją na przyszłość. Tym sposobem w Polsce funkcjonowały dwie waluty. Jedna legalna, druga bardzo ciężko dostępna na czarnym rynku. Cinkciarzy oczywiście ścigała milicja, ale z czasem system przyzwyczaił się do ich funkcjonowania. Na kontaktach z cinkciarskim półświatkiem korzystali też oficerowie służby bezpieczeństwa, milicjanci, a nawet działacze partyjni. Tymczasem wartość przeciętnej wypłaty w Polsce wynosiła około dwudziestu do trzydziestu dolarów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku rząd w końcu zalegalizował handel walutami, a cinkciarze stali się biznesmenami. Pierwszy legalny kantor wymiany walut został uruchomiony szesnastego marca następnego roku na przejściu granicznym w Świecku.
Władza robiła co mogła, aby obrzydzić Polakom zachodnią modę, kulturę i produkty. Ale były to wysiłki z góry skazane na porażkę, bo im bardziej coś potępiano, tym bardziej ludzie tego pragnęli. Czasem nawet partyjni działacze musieli ulec społecznej presji.
Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Edward Gierek zgodził się, aby Coca-Cola pojawiła się na półkach polskich sklepów. Miało to być symboliczne otwarcie na zachód i element propagandy sukcesu, ale fascynacja nie ograniczała się tylko do amerykańskich napojów. Pomarańcze pojawiały się wyłącznie od święta, a o statkach płynących z Kuby z ich ładunkiem informował nawet dziennik telewizyjny. Z Węgier sprowadzano paprykę, z Bułgarii czarnuszkę, a z Jugosławii legendarną wegetę. Wszystko oczywiście w ramach bratniej współpracy. Popularne magazyny dla kobiet publikowały przepisy na kuchnię bratnich narodów, a w Warszawie powstawały restauracje serwujące dania z krajów demokracji ludowej. Tak oto Polacy, spragnieni smaków świata, karmili się jego socjalistycznymi substytutami. A i tak Polska była całkiem otwarta na ten zakazany w bloku wschodnim świat. Do naszego kraju docierały płyty zachodnich zespołów, a niektórym z nich udało się nawet u nas wystąpić. Nawet wypoczynek w P R L-u musiał odbywać się pod czujnym okiem władzy. Tuż po wojnie powołano Fundusz Wczasów Pracowniczych, instytucję, która miała zapewnić ludowi pracującemu zasłużony odpoczynek. Oczywiście w duchu socjalistycznym. Stałym elementem takiego urlopu był instruktor kulturalno-oświatowy, zwany potocznie kaowcem. Był to nieodłączny towarzysz zorganizowanych wycieczek. Człowiek od wszystkiego i od wszystkich. Organizował ogniska, kuligi, zabawy taneczne, konkursy i wycieczki, ale jego zadanie nie kończyło się na integracji. Kaowiec miał też doglądać zgodności rozrywek z linią ideologiczną partii, bo wczasy w P R L-u nie miały służyć tylko i wyłącznie odpoczynkowi, miały kształtować światopogląd. Szczególnie w pierwszych powojennych latach stanowiły element systemowego wychowywania obywatela, wypoczętego, wdzięcznego i lojalnego wobec władzy. Za organizację wakacji odpowiadały zakłady pracy, które przydzielały skierowania i dofinansowywały wyjazdy, oczywiście w zależności od stanowiska i zasług. Kto nie pojawił się w ośrodku w wyznaczonym terminie, tracił prawo do wczasów.
Wiele osób rezygnuje z wyjazdów na wczasy do tak zwanych kurortów. Jadą do rodziny, na wieś.
Państwo nie przywiązywało większej wagi do wygody obywateli, dlatego turnusy odbywały się w całym kraju jednocześnie. Większość wczasowiczów podróżowała pociągami, przez co w wakacyjne dni dworce przypominały oblężone twierdze. Pociągi ruszały przepełnione po brzegi, a ludzie stali na korytarzach i siedzieli na walizkach. Nabici jak sardynki w puszce Polacy wlekli się godzinami ku socjalistycznym oazom wypoczynku.
Aut było mało, pociągi przepełnione, więc może rozwiązaniem był autostop? No, nie tak prędko. W Polsce Ludowej autostop był początkowo zakazany. Jednak potrzeba podróży była silniejsza niż strach przed milicją. Na drogach coraz częściej pojawiali się młodzi ludzie z plecakami i wyciągniętym kciukiem. Władze, widząc, że nie są w stanie tego zjawiska powstrzymać, postanowiły je upaństwowić. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku pismo Dookoła Świata wyszło z inicjatywą stworzenia oficjalnej akcji autostopowej. Każdy, kto ukończył siedemnasty rok życia, mógł otrzymać książeczkę autostopowicza. Zawierała ona ubezpieczenie, praktyczne porady, mapy, adresy schronisk, a także kupony na dziewięćset kilometrów. Autostopowicz odnotowywał w niej przejechane trasy, a po zakończeniu sezonu mógł, zdając książeczkę, wziąć udział w losowaniu nagród. A nagrody były naprawdę fajne. Można było wygrać sprzęt turystyczny, namioty, śpiwory, rowery, radioodbiorniki, a nawet samochód Syrena. Dzięki tej akcji władza mogła z dumą ogłosić, że nawet spontaniczność udało się objąć kontrolą i przeliczyć na kilometry. dziewięćset kilometrów. W Polsce rządzonej przez komunistów okresowo ciężko dostępny był również cukier. W kraju, który burakami cukrowymi mógł obsiać pół Europy. Paradoks polegał na tym, że cukru brakowało nie z powodu surowca, lecz z powodu systemu. Buraki trafiały do punktów skupu, gdzie miesiącami gniły, tracąc masę i zawartość cukru. Cukrownie nie nadążały z ich przerobem. Brakowało ludzi, maszyn i przede wszystkim logiki.
Po rocznym leżeniu cukier ma osiemdziesiąt procent cukru w cukrze, a w drugim sklepie ma dziewięćdziesiąt procent cukru w cukrze.
W dodatku w latach siedemdziesiątych polski cukier stał się towarem eksportowym. Za granicą był wart więcej niż w kraju. Jego tona kosztowała nawet tysiąc dolarów, czyli równowartość nowego malucha. Ludzie gromadzili go na czarną godzinę. Chowali go w szafkach, piwnicach i pawlaczach.
O, na przykład ten jest z delikatesów, ten jest z Supersamu.
Ich zapasy stale rosły, a każda dodatkowa paczka budziła w domownikach poczucie bezpieczeństwa. Władza tłumaczyła braki niekiedy absurdalnie. Winni mieli być między innymi bimbrownicy, którzy rzekomo zużywali tony cukru na produkcję nielegalnego trunku. Tu akurat może było trochę prawdy, bo pod koniec istnienia P R L nawet połowa wysokoprocentowych napojów dostępnych w obiegu mogła pochodzić właśnie z nielegalnych zakładów. Ale to już temat na osobny odcinek serii Powojnie. Jeśli chcecie, aby powstały kolejne podobne filmy o absurdach w Polsce, zarządzanej przez komunistów i innych krajach demokracji ludowej, napiszcie w komentarzach. A tymczasem dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i zakupu moich książek na stronie powojnie kropka sklep kropka p l. Do usłyszenia za tydzień.